Dzień dobry. Powiem szczerze, że dzisiejszego naszego spotkania nie planowałam, ale słuchając ciekawej wypowiedzi o tym, jak astrologicznie ważny czas przed nami, postanowiłam wygospodarować trochę czasu i spotkać się z Wami, zajrzeć w energię Tarota i poszukać podpowiedzi, abyśmy jak najlepiej mogli ten czas najbliższego półrocza wykorzystać. Od dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego do szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego Mars przechodzi do swojego znaku, do znaku Barana. Mars to planeta działania. W znaku Barana dodaje odwagi i motywacji. To, co wzmaga teraz tę wyjątkowość, to fakt, że Mars pozostaje w znaku przeważnie około dwóch miesięcy, a tym razem będzie tam aż pół roku. Warto zatem, abyśmy jak najlepiej ten czas wykorzystali. Zawalczmy o siebie, o swoje marzenia, pragnienia. Wykorzystajmy tę energię do odradzania, do stworzenia siebie od nowa, do rozpoczęcia nowego życia. Chcę, aby ten dzisiejszy krótki rozkład zainspirował nas wszystkich do jak najlepszego wykorzystania tego czasu. Zobaczymy, z jaką energią warto wejść w ten czas od dwudziestego ósmego czerwca do szóstego stycznia, czego nie zabierać z przeszłości, bo jest nam zupełnie niepotrzebne, oraz do czego dobrze wykorzystane energie, odwaga i chęć do działania nas zaprowadzą. A zatem zaczynamy. Zobaczymy, jaka inspiracja pojawiła się dla wszystkich osób spod znaku wagi. Właśnie na to najbliższe półrocze. Z jaką energią wagi powinny wejść w ten czas? Król kielichów, władca wolności oraz rycerz denarów, źródło stabilności. Czyli z jaką energią powinniście, drogie wagi, wejść? Przede wszystkim zawalczyć o swoją wolność, kreatywność, a to, co wybija mi się tutaj na pierwszy plan, patrząc na te dwie energie, to powiedziałabym wejść w ten czas z olbrzymią dojrzałością emocjonalną, taką ogólną dojrzałością życiową, bym powiedziała, tak? Żeby nie być nadpobudliwym, nademocjonalnym, żeby nie podchodzić do różnych spraw właśnie zbyt emocjonalnie, tylko bardziej w sposób właśnie dojrzały uruchomić swoją kreatywność do tego, żeby znaleźć źródło swojej stabilności, tak? Zna- znaleźć jakiś pomysł na to, jak tą stabilność można e, zbudować, jak ją można wzmocnić, czym ją podlewać, tak jak tutaj jest na tej karcie, tak? Podlewamy. Jakie doświadczenia z przeszłości warto wziąć jako tą źródlaną wodę do podlewania tej stabilności. Co warto wyrzucić, bo może nam burzyć tą stabilność, burzyć nam dążenie do stabilności. To, co się tutaj głównie dla mnie przewija, to właśnie dojrzałość w zadbaniu, powiedziałabym o stabilność taką materialną, finansową, ale również możemy to przełożyć na stabilność emocjonalną, tak? Na takie, w tym źródle stabilności rycerzu denarów, na takie, ta dojrzałość ma się objawiać tym, że będziecie mieć taką świadomość, że do zbudowania czegoś potrzebna jest cierpliwość. Tak jak tutaj proszę, ta roślinka, tak? Ona potrzebuje czasu, żeby wzrosnąć. Ona potrzebuje pielęgnacji, ona potrzebuje podlewania. I tu jest takie, powiedziałabym, wejść z taką energią powolnego dążenia do celu. Bycia jednocześnie odważnym i ostrożnym. E, analizowania poszczególnych kroków, tak? Po to, żeby nie popełniać jakichś błędów z przeszłości, tak? Wyciągać wnioski. O taką, o takiej dojrzał-, dojrzałości tutaj jest mowa. Czego nie zabierać z przeszłości? Dziewiątka buław, bądź z siebie dumna, oraz królowa buław, bogini odwagi. Czego nie zabierać? Z jednej strony powiem, dla niektórych z Was to może być taka mm, wierność jakimś swoim zasadom, które wprowadziliście dla siebie, być może wprowadziliście dla innych, tak? I jesteście tacy nieugięci w tych zasadach, które wymyśliliście, czy do, które e, wypełniacie, tak? I to do końca nie daje Wam satysfakcji. Wy bardziej jesteście takim swoim działaniem być może przemęczeni, tak? Warto by było może tą swoją taką właśnie charyzmatycznością, takim dynamizmem, takim być może w tej Królowej Buław y, próbujecie, czy jesteście y, osobami, które trzymają pieczę nad wszystkim, tak? One jakby zarządzają, one dyrygują, to one zapraszają do działania.
I teraz, żebyście mnie źle nie zrozumieli, aktywność jest bardzo potrzebna, odwaga, poczucie własnej wartości, ten dynamizm. Tylko skoro tutaj pojawiło, to te energie pojawiły się na pozycji, której nie warto brać, tak, ze swojej przeszłości, nie warto jej zabierać w tą dalszą drogę. To właśnie dlatego skojarzyło mi się to z takim, yy, może z taką zbyt dużą niezależnością, niezależnością, którą tak naprawdę nie dajecie sobie prawdziwej wolności i nie podlewacie sobie tej stabilności, tą niezależnością, tylko tak naprawdę jakbyście się być może uwikłali w coś, w coś, tak? Jakby to dawało wam pewnego rodzaju właśnie zmęczenie, taka może właśnie e, nadaktywność, tak? Albo chęć właśnie zarządzania wszystkim i trzymania wszystkiego w swoich rękach. Tu jest bardziej namowa do tego, żeby wejść w taką większą wolność, tak? Dbając oczywiście o swoją stabilność w tym. Do czego Was to wszystko zaprowadzi? Trójka mieczy, zgaś przeszłość i ósemka mieczy. Do czego Was to wszystko zaprowadzi? Te dwie energie widziałabym w takim znaczeniu, do czego Was to wszystko zaprowadzi, do czego zmierzacie. Do, bym powiedziała, zmiany myślenia. Nawiążę tutaj do tych energii, tak, do tych energii, że potrzebna jest Wam większa e, wolność. Owszem, wielka dojrzałość, ale jednocześnie nie branie wszystkiego jakby na swoje barki. Tu jest potrzebna zmiana myślenia. Czyli ja bym powiedziała, że to, jaką przeszłość, o, jaką, o jakiej przeszłości tu może być mowa, to żebyście zgasili dotychczasowy swój sposób myślenia, żebyście wyś-, wyszli ze swoich jakichś mentalnych ograniczeń, które w tej ósemce mieczy tak naprawdę y, są dla Was takim mentalnym więzieniem, który sami sobie stwarzacie. Tu jest namowa do tego właśnie, rozejrzyj się tą lornetką, tak? Gdzieś dalej, tak? Poszukaj tej swojej wol- wolności. Yy, uaktywnij swoją kreatywność do tego, co może dać Ci źródło stabilności. Ty zacznij widzieć więcej, tak? Nie fiksuj się na tym, co Ci nie służy. Zgaś tą przeszłość, która Ci nie służy. I ja tu się powtórzę, tak? Przebudujcie swoje myślenie na jakiś temat, który Was tak naprawdę ogranicza. Owszem, Wy jesteście wówczas, czy w tym temacie właśnie aktywni, charyzmatyczni, tak? Ale być może niepotrzebnie trwacie przy jakichś zasadach, które nie do końca Wam służą. A może tutaj też może być namowa do tego właśnie, żeby y, po to przebudować myślenie, żeby nie popełniać już tych samych błędów w przyszłości, tak? Żeby wyciągnąć jakieś wnioski. Teraz jeszcze popatrzyłam na tę energię i jeszcze mi się skojarzyło, że tutaj też może być mowa y, dla niektórych z Was o tym, że być może Wy za bardzo jesteście pod dyktando kogoś. Może właśnie Wy jesteście pod dyktando jakiejś e, kobiety, tak, tej królowej buław. I to ona stawia warunki, to ona wymaga, to ona każe Wam żyć, nie wiem, na swoich zasadach. Wy przy tym trwacie i to Wam daje pewnego rodzaju zmęczenie, brak e, dumy z siebie, tak? Tu też może o taki aspekt chodzić. Czyli tak podsumowując, drogie wagi, do czego będzie dobre, dobry czas w tym najbliższym półroczu? Do zawalczenia o siebie, o swoją wolność, do uaktywnienia swojej kreatywności, po to, żeby cierpliwie, krok po kroku, tak właśnie odważnie, a jednocześnie ostrożnie podlewać tą swoją stabilność, żeby zmienić myślenie, zacząć widzieć więcej, tak? No dobrze. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam.